Brawo.
Brawo, brawo.
jeden zero, jeśli byśmy liczyli. Ale skarciłam za uchwyt, ale pochwalę za pozycję wyjściową.
A jeden, jeden. Nie ma żartów, tak.
Jest prawie idealna, ugięte kolana, pozycja gotowości. Serwis niestety do poprawki, bo trzeba piłkę podrzucić z wyprostowanej dłoni. Jeśli się ją ma oczywiście, bo jak Rafał ma byle jaką dłoń. Minimum szesnaście centymetrów, tak mówią przepisy.
Przy serwisie, tak? A nie wiedziałem.
Tak jest. Dlatego, żeby przeciwnik dokładnie widział piłeczkę.
Aha, aha.
Żeby nie zasłaniać, to ma być
Czy to znaczy, że siatka ma piętnaście centymetrów?
piętnaście dwadzieścia pięć.
No to ja, proszę, no to... Wszystko odbiera, wszystko.
Dobrze, dobrze. Nie od razu Kraków zbudowano.
Pięknie, brawo panowie, brawo panowie obaj, brawo, brawo, naprawdę.
Bardzo dobrze. A to jest najbardziej wzorowe uderzenie, bo to po siatce to tak zwana świnka. Azjaci za takie uderzenie owacje wykonują, bo uważają, że jest to najbardziej dokładnie wykonane uderzenie. Skręca, bo to rotacje się nadają. To okładziny pan ma gładkie i Rafał również. Po to są one takie, a nie inne, żeby nadać piłce rotację.
Brawo, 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 brawo.